Witaj, w dzisiejszym nagraniu porozmawiamy na temat masowych operacji, jakie można wykonywać na produktach i zamówieniach. Zobaczymy przykłady, jakie te zmiany mogą mieć wpływ na produkt czy zamówienie. Aby sprawdzić pierwszą opcję, przejdź do sekcji Produkty, lista produktów. Zaznacz kilka wybranych. Ja tu na przykład zaznaczę fotele. Przy zaznaczeniu kilku lub wszystkich stron masz aktywną opcję Wykonaj dla zaznaczonych. W tej znajdziesz wiele opcji, które pozwolą na masowe operacje zmian, na przykład promocji okresowej, nazwy produktu, opisu i tym podobnym. Zajmiemy się, zobaczymy na razie te podstawowe funkcje, które sądzę, że warto zwrócić uwagę, poświęcić kilka chwil czasu na ten temat. W pierwszej sekcji masz edytuj kategorię. Przy kliknięciu pyta nas się system, czy na pewno chcemy dokonać takich operacji, ponieważ nie ma przycisku cofnij, trzeba potem ją powtórzyć, jeżeli się pomylimy. Tak chcemy wykonać taką zmianę. Produkty te, jako fotele, istnieją już w przypisanej kategorii, którą widzieliśmy w kategorii jeden, fotele masujące. Zobaczmy. Fotele masujące. Możemy zrobić tak, że jeżeli nam nie pasuje umieszczenie takiego produktu w fotele masujące, możemy je przenieść do innej kategorii. I aby to zrobić, zaznaczamy haczykiem docelową kategorię i klikamy na przypisz do kategorii i usuń z pozostałych. W tym momencie, jak możemy zobaczyć, te fotele masujące jako kategoria są już nadrzędne, główne, tamte zostały usunięte. Inna sytuacja jest wtedy, kiedy chcemy przypisać te same produkty do kilku kategorii jednocześnie. Wtedy mamy edytuj kategorię, wykonaj dla zaznaczonych. Powtarzamy tę operację. One są już te produkty dwa w tej kategorii, więc jej nie musimy zaznaczać. Szukamy jeszcze dodatkowej kategorii, w której chcemy te produkty umieścić. Czyli na przykład tu i poprzednio tam, gdzie były, i tu. Wtedy przy zaznaczeniu haczykami odpowiednich kategorii już nie klikamy w pierwszą opcję przypisz do kategorii i usuń z pozostałych, bo chcemy, żeby te produkty znajdowały się w różnych kategoriach z podobną nazwą, tylko klikamy w opcję przypisz do kategorii. Wtedy, jak wejdziesz w edycję i wybierzesz kategorię tego produktu, zobaczysz przypisanie do kilku kategorii jednocześnie. Zwróć uwagę, że część kategorii będzie dodatkowych, a w tej kategorii, w której znajdował się domyślnie w pierwszej, on będzie tutaj jako główna traktowana kategoria. Masz również możliwości usunięcia go z kategorii.
On już się w tej nie będzie znajdował. Dodatkowo y, możesz operować na cenach. Na przykład jest masowa zmiana ceny dla kilku produktów. Zaznaczamy zmień cenę. Również mamy, za każdym razem mamy komunikaty do potwierdzenia. Dajemy tak. I tu są wartości. Jeżeli zostawimy opcję równa się i wpiszemy jakąś kwotę, załóżmy pięć tysięcy, to ta zostanie przypisana porówno dla każdego produktu, będzie ta sama wartość. Zobaczmy, jak to wygląda. W tym momencie wszędzie już mamy pięć tysięcy. Zauważ proszę, że masz dla zmiany ceny masz jeszcze opcję wartości plus, minus, mnożenie, dzielenie i procentowe zmiany. Przy plusie dla wszystkich produktów będzie wtedy zwiększone o pięćdziesiąt dwa złote, jeżeli taką wartość wpiszemy. Zapiszemy, opcja ulega zmianie. Możemy również na przykład procentowo odjąć jedenaście od ceny. Jeżeli to są produkty z hurtowni, to kwoty te zostaną zaktualizowane po połączeniu sklepu z tą hurtownią. Na temat wyłączenia aktualizacji cen aktualnych w panelu przedstawiłem tę informację w osobnym nagraniu dotyczącym integracji z hurtowniami. Zapraszam Cię serdecznie do sprawdzenia. Jeżeli nam zależy na ustawieniu promocji na produkty, również masowo możesz to zrobić. Możesz zaznaczyć kilka produktów lub wybrać produkty z danej kategorii. Wykonaj dla zaznaczonych i ustawić promocję okresową, która znajduje się w, tym, w tej opcji. Również mamy komunikat o tym, czy chcemy na pewno wykonać tą operację masową. Tu ustawiamy promocję, od której będzie się ona pojawiać dla produktu i kiedy będzie się kończyć. Załóżmy w przyszłym miesiącu. Cena promocji okresowej to jest to, o ile ma być obniżona ta kwota. Czy to ma być obniżona o minus, czyli to będą już kwoty złotowe, czy minus procent, zniżka procentowa. Załóżmy, że damy zniżkę procentową. Wykonano, zmieniono dla trzech. Taka informacja zostaje wpisana w produkcie. Jak już widzimy, jest aktywna od dnia dzisiejszego i taki produkt prezentuje się następująco, że przed rabatem, cena aktualna do końca promocji. Zmian możesz jeszcze dokonywać masowych, na przykład na zmianę tytułu.
Gdybyśmy, gdyby nam zależało, żeby przypisać wszystkie te same nazwy do tych produktów, to wystarczy w szukaj wpisać gwiazdkę, która nam zastępuje wszystkie znaki, jakie znajdują się w tytule, razem z przerwami i zamień na, wpiszemy wtedy na przykład nazwę. Po kliknięciu na zapisz widzimy, zostało to przypisane. Gdybyśmy jednak chcieli przypisać informację masowo przed lub po takiej nazwie, również możesz to zrobić poprzez wykonaj dla zaznaczonych zmień nazwę, wyrażasz zgodę. Szukamy wszystkich fraz, jakie są w tytule i zmieniamy na przykład z dopisem nowość i chcemy zostawić już tą treść, która tam była, czyli nawias kwadratowy, gwiazdka, zamknięcie nawiasu kwadratowego. To spowoduje, że ta nazwa zostanie wpisana przed słowem test. Gdybyśmy zrobili odwrotność, czyli na przykład wpisalibyśmy na końcu, to ta nowość zostanie dopisana na końcu. Sprawdźmy. Jak widzisz, uległo to zmianie. Również możesz decydować, jeżeli pracujesz nad produktami, zastanawiasz się, jakie kwoty są i nie chcesz jeszcze sprzedawać w sklepie, możesz je, takie produkty ukryć. Czyli znowu zaznaczasz produkty, dajesz wykonaj dla zaznaczonych, zmień widoczność. Znowu akceptujemy komunikat i tu mamy opcję zmiany widoczności. Jeżeli będzie tak, produkt będzie widoczny na stronie sklepu dla klienta, będzie mógł zakupić produkt, który jest jeszcze nieprzygotowany przez Ciebie. Natomiast dajesz nie, produkt jest ukrywany i jest niedostępny dla klienta. Dzięki temu możesz dalej pracować nad produktem, zmieniać opis, tytuł, zdjęcie, pracować nad ceną. Również taki produkt, który jest ukryty, on może zostać wystawiony na Allegro, dalej będzie podlegał aktualizacjom. Informacje na temat, jak wystawiać produkty, jak łączyć produkty z, z Allegro, były omawiane w poprzednim nagraniu, do którego Cię zapraszam. Poprzez opcję operacji masowych wykonaj do zaznaczonych możesz zmienić też ilość takiego produktu, czy części tych produktów, poprzez zmień ilość. Tu również możesz skorzystać z wartości, które omawiałem nieco wcześniej. Dodawanie, odejmowanie tych wartości, mnożenie, dzielenie, przypisanie już wartości konkretnej, którą piszemy tu w polu, na przykład dziewięćdziesiąt, lub zmiana procentowa. Pamiętaj, że tych zmian jest bardzo dużo. Tak jak w przypadku integracji sklepu z Allegro możesz wystawiać produkty w sposób masowy, przypisywać im cenniki, czy zmienić cenę jednorazowo na trwających aukcjach. Możesz też zmienić opcję zmień aktualizuj z hurtowni, żeby one się nie modyfikowały Czyli dajemy aktualizuj z hurtowni, dajemy tak, nadpisz atrybuty i tutaj jak widzimy nie aktualizuj z hurtowni wybranych pól, czyli jeżeli nie chcemy, żeby się zmieniała cena, to zaznaczamy aktualną cenę. Jeżeli ilość, to ilość. Po zapisaniu one będą wpisane w, w produkcie, jak widzimy w tej opcji. Bardzo jest dużo tych opcji. Pamiętaj o tym, że takie, jakbyś chciał cofnąć te zmiany, które nadpisałeś, trzeba wykonać tę operację ponownie. Czyli w przypadku ostatnim, jak zmienialiśmy opcję aktualizuj z hurtowni, znowu to wybieramy, dajemy, że chcemy aktualizować i chcemy nadpisać te atrybuty, żeby ta ilość i cena się aktualizowała. Wtedy zostawić wystarczy puste pola, kliknąć na zapisz i jak widzimy, w tym momencie zostało odznaczone i te pozycje będą aktualizowane. W tej sekcji wykonaj dla zaznaczonych możesz również zmieniać tagi, słowa kluczowe dla samego Google, czy też dla wyszukiwarki sklepu internetowego. Zmienić wysyłkę w ciągu, zmienić narzuty, czyli te indywidualne, o których mówiłem w osobnym nagraniu, oraz opis rozszerzony czy skrócony tego produktu. Dodatkowo istnieją operacje masowe na zamówieniach. Kiedy przejdziesz w zamówienia, lista zamówień, masz możliwość operacji, wykonywania operacji masowych na produktach. W pakiecie wyższym, czyli od biznesu, możesz poprzez wykonaj dla zaznaczonych masowo wystawiać faktury. Wtedy nam się pyta oprogramowanie, czy skopiować dane tego klienta, danych do odbioru, które zostały wypełnione przez klienta, jaka jest data wystawienia i czy ma wysyłać mailem tak czy nie, czyli od razu po utworzeniu danej faktury, czy ma wystawiać, wysyłać do klienta tego maila z, z plikiem P D F. Jak dajemy tak, możemy również zmienić status masowo, czy jeżeli oczekuję na realizację, możemy również wybrać na wysłane. Kiedy klikniemy, operacja się wykonuje, dokumenty są wystawiane. Możesz również zmieniać statusy samego zamówienia. Jeżeli się pomyliłeś, możesz wybrać na spakowane. Powiadom klienta o zmianie statusu. Przy zmianie statusu możesz również ustawić wystawienie faktur.
Faktury już były wcześniej wystawione, więc nie możemy je ponownie wystawić. Wykonaj dla zaznaczonych możemy zmienić informację o opłaceniu z nie na tak. Możesz również na przykład eksportować zamówienia do pliku. Tu możesz zaznaczyć pola, które chcesz eksportować do wybranych plików lub do innego formatu. Możesz zaznaczyć i usunąć elementy. Tu raczej nie polecamy usuwania zamówień. Polecamy zmienić status na anulowane. Jeżeli masz integrację sklepu z drukarką fiskalną poprzez Skyshop Printer, możesz zlecić drukowanie paragonów. Możesz zlecić drukowanie adresów. Możesz również zrobić zestawienie zbiorcze produktów, czy wygenerować sobie zamówienie P D F z przekazaniem do hurtowni, do magazynu. Możesz również zamówić kuriera. Sposób zamawiania kuriera będzie omówiony na innym filmie, do którego Cię serdecznie zapraszam. W produktach, jeszcze chciałbym wrócić, również masz możliwość kasowania produktów w sposób masowy poprzez wykonaj dla zaznaczonych i usuń zaznaczone elementy. Tu chciałbym zwrócić jeszcze uwagę. Masz możliwość importowania i eksportowania produktów do pliku. Ta opcja pozwala wtedy na, e, przy imporcie na dodanie produktów masowo lub aktualizować dane tak jak za pomocą tych opcji, o których przed chwilą rozmawialiśmy, czyli wykonaj dla zaznaczonych. Natomiast te operacje są dla zaawansowanych użytkowników i raczej sugerujemy korzystać z opcji wykonaj dla zaznaczonych, ponieważ ta opcja jest prostsza. W dzisiejszym nagraniu to by było już wszystko. Zapraszam Cię do kolejnych oraz zapraszam Cię do artykułów blogowych, gdzie znajdziesz wiele ciekawych informacji.